Czy ty wiesz, jaki jest dzisiaj dzień?
piątego grudnia,
Kochana, ty wiesz, co jest piątego grudnia w całym świecie?
Międzynarodowy Dzień Wolontariusza.
Tak, mój drogi, to jest właśnie w całym świecie obchodzony tego dnia Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. A tak się składa, że w Caritas też są wolontariusze. Co powinniśmy z tego tytułu zrobić?
Jest ich bardzo dużo. Złożyć im najserdeczniejsze życzenia.
Niniejszym to czynimy. Moi drodzy, kochani wolontariusze, bez względu na wiek, na pochodzenie, na płeć, na światopogląd, wszystkim Wam chcemy w dniu dzisiejszym złożyć najserdeczniejsze życzenia. Jakie to będą życzenia?
Kochamy Was i niech ta miłość, którą macie w sercach, nie tyle także i od nas, od księdza dyrektora i ode mnie, ale przede wszystkim od Pana Jezusa, który niebawem będzie pragnął narodzić się w waszych sercach. Niech ta miłość będzie rozdzielana obficie tym, którym pomagacie, angażując się w nasze Caritas Archidiecezji Lubelskiej.
Miejcie Caritas w sobie, tą miłością dzielcie się z innymi i macie u nas zawsze wsparcie. Szczęść Boże!
Zapłać.
Czy ty wiesz?
Niech Pan Bóg
<laughs>